Jeżeli oglądasz to wideo, to zapewne wybierasz się na urlop. Jesteś tydzień przed urlopem albo może 2 tygodnie przed urlopem i właśnie dopadła Cię chwila przerażenia, ponieważ doszło do Ciebie, że albo musisz swoje zadania zakończyć i swoje projekty zamknąć, co jest, patrząc na to, ile rzeczy robisz w tej chwili jako menadżer, lider czy przedsiębiorca, nierealne, albo najnormalniej w świecie musisz to komuś, czyli swojemu pracownikowi lub współpracownikowi oddelegować i zapewne wolałabyś zrobić to wszystko sama, jak Zosia Samosia, natomiast w tym czasie po prostu się nie da, więc trzeba się wziąć za delegowanie zadań, czyli za coś, co dla menadżerów wcale nie jest takie proste i czego tak naprawdę nie lubią menadżerowie, a w szczególności przedsiębiorcy. Jeżeli ten temat delegowania Ciebie dotyczy, to oglądaj koniecznie to nagranie, ponieważ w tym wideo podzielę się z Tobą moimi sposobami na to, w jaki sposób ja deleguję zadania i w ogóle, czy jest możliwość skutecznego delegowania zadań, uprawnień, jak to robić, żeby móc spokojnie na urlopie odpoczywać, a nie odpisywać na maile i odbierać telefony. Nazywam się Magdalena Wojtkowiak. Witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym dzielę się z menadżerami, liderami, przedsiębiorcami sposobami na tym, jak skutecznie kierować zespołem, ale nie tylko. Jeżeli poczujesz ze mną chemię i to, co będę Ci przekazywała, będzie dla Ciebie wartościowe, to proponuję Ci subskrybuj ten kanał, daj łapeczkę w górę i co najważniejsze, lecimy z tematem. Dość często, gdy rozmawiam z menadżerami, to słyszę od nich, że Magda, przecież ja oddelegowałem zadanie, powiedziałem tej osobie, co ona ma zrobić, a ona tego nie zrobiła. I jak zaczynam tak drążyć temat, to okazuje się, że jest kilka powodów, dlaczego tak naprawdę ta osoba tego zadania po pierwsze nie wzięła na siebie, czyli tak naprawdę to zadanie nie zostało jej oddelegowane, mimo iż menadżer, lider, przedsiębiorca jest pewny, że to zadanie oddelegował. Po drugie, co było przyczyną tego, od razu to wychodzi, co było przyczyną tego, że to delegowanie było nieskuteczne i jakie błędy popełnił ten lider i co można w związku z tym zrobić, żeby faktycznie delegować zadania. Często jest tak, że delegujemy zadania, wydaje nam się, że je oddelegowaliśmy, a okazuje się, że na przykład po powrocie z urlopu, czyli tak jak teraz, albo zadanie jest niewykonane, bo na przykład ktoś nie miał uprawnień do tego, żeby podjąć decyzję, albo bał się podjąć decyzję, albo postanowił z decyzją czy z zadaniem, które mógł zrealizować, poczekać na Twój powrót. Jeżeli Ciebie to dotyczy, no to faktycznie może być tak, że masz problem, ponieważ wpływa to bardzo negatywnie na Twoje przestrzenie czasowe, na Twoją energię, na Twoją koncentrację, ponieważ o wszystkim musisz decydować sam, musisz decydować sama, co niekorzystnie wpływa na rozwój Twojego zespołu, ale również niekorzystnie wpływa na rozwój Twojej firmy. Jednym z problemów delegowania zadań jest to, że bardzo często liderzy delegują zadania, ale Nie do końca delegują uprawnienia. O co tak naprawdę w tym chodzi? Czyli delegują komuś zadanie, ale tak naprawdę ostateczną decyzję o tym, co ma być zrobione, czy podjęcie decyzji w momencie, kiedy w trakcie tego zadania trzeba będzie coś zrealizować, czy kiedy trzeba będzie podjąć decyzję, czy idziemy w tym kierunku, czy w tym, zostawiają po swojej stronie. I ja to rozumiem, że tak robią, dlatego że bardzo często, jak rozmawiam z kierownikami, to oni do mnie mówią: Magda, no ale odpowiedzialność dalej leży po mojej stronie, ja oddam to zadanie pracownikowi, ale tak i tak, jak będzie coś nie tak, to wina będzie leżała po mojej stronie. Natomiast to jest błędne koło, bo jeżeli my w momencie, kiedy oddelegowujemy zadanie pracownikowi, nie dajemy mu uprawnień, czy nie dajemy mu możliwości decydowania, no i fakt, idzie za tym pewne ryzyko, czyli też <laughs> możliwości potknięcia się czy popełnienia błędu, to w naturalny sposób Twój pracownik nie będzie chciał, jakby to powiedzieć, wziąć tej odpowiedzialności samodzielnie, czy nie będzie chciał podjąć decyzji w momencie, kiedy tą decyzję powinien podjąć, bo Ty na przykład w tym momencie jesteś na urlopie. Więc co taki pracownik robi? Taki pracownik w naturalny sposób to, co robi, to pisze do Ciebie maila, nie? Albo do Ciebie dzwoni. Albo na przykład wysyła Ci SMS-a, że wysłał Ci maila, żebyś sprawdził, bo potrzebuje informacji od Ciebie. No i to niestety jest błędne koło, bo Ty podczas urlopu powinieneś odpoczywać, relaksować się, ładować baterie, oczyszczać umysł po to, żeby podejmować lepsze decyzje, żeby mieć inne spojrzenie, inną perspektywę, a Twój pracownik w tym czasie powinien się uczyć i rozwijać, a efekt jest taki, że Twój pracownik zrzuca, mimo iż jesteś na urlopie, na Ciebie zadanie, czekając na odpowiedź od Ciebie, albo nawet nie daje Ci tej informacji, czyli nie dostajesz ani maila, nie dostajesz telefonu, że jest sprawa do załatwienia i on po prostu z tym, co jest do zrobienia, z tym, co jest kluczowego, po prostu czeka, aż Ty wrócisz z urlopu i może się okazać, że po prostu tak długo czekał, że mleko się wylało i już jest w tym momencie problem. Więc pierwszym problemem, pierwszym błędem menadżerów jest to, że nie podejmują tego ryzyka i nie oddają uprawnień pracownikom w momencie, kiedy na przykład idą na urlop albo w momencie, kiedy oddelegowują pracownikowi zadanie. Bo zobaczcie, jeszcze raz to powtórzę, dla pracownika jest to bardzo komfortowa sytuacja, kiedy on dostaje zadanie, ale odpowiedzialność za to zadanie, uprawnienia i decydowanie o tym, co on ma zrobić, leży po Twojej stronie jako po stronie lidera, dlatego że on odpowiedzialności na siebie nie bierze. Więc to, co jest warto zrobić i o czym warto jest pamiętać w momencie, kiedy bierzesz się za delegowanie zadań, w ogóle podejmujesz decyzję o tym, że chcesz zlecić zadanie, oddelegować zadanie czy oddelegować cały projekt, to jest podjęcie decyzji o tym, że dajesz też temu pracownikowi uprawnienia i go o tym informujesz, czyli w których sytuacjach on sam może decydować, w których sytuacjach wyjątkowych dobrze by było, żeby on z Tobą się skontaktował albo żeby to mogło poczekać. Ale jeżeli jest to sytuacja taka, w której Projekt musi trwać na przykład i podczas Twojego urlopu powinny być wykonywane prace, no to uważaj z tym, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, gdzie Ty podczas urlopu będziesz odbierał maile, będziesz odpisywał na te maile, będziesz odbierał telefony. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jakiś czas temu pracowałam z jednym z dyrektorów produkcji, który wyjeżdżając na urlop dwutygodniowy z małżonką i dwójką dzieci, po prostu nic innego nie robił, jak tylko rano odpalał maila, odpisywał na maile, które szły z wieczornych zmian, po czym po południu, kiedy byli po obiedzie, on znowu siadał do komputera, a wieczorem przed kolacją jeszcze zdążył obdzwonić swoich liderów. No, jak się domyślacie, trafił do mnie na coaching, dlatego że z jednej strony firma z tego była niezadowolona, bo widzieli, że on nie radzi sobie z delegowaniem zadań odpowiedzialności, a w końcu miał pod sobą kilkunastu liderów, 4 kierowników, więc miał komu zlecić tą odpowiedzialność, a po drugie jego życie rodzinne bardzo mocno na tym cierpiało i po prostu, <laughs> krótko mówiąc, jego najbliżsi też mieli tego serdecznie dość. Drugim takim błędem przy delegowaniu zadań, czy takim problemem jest to, że bardzo często jak pracuję z liderami, to okazuje się, że oni zadania oddelegowują pracownikom, można by powiedzieć tak trochę z łapanki, czyli nie do końca zastanawiają się nad tym, jakie zadanie, komu i dlaczego tej osobie powinniśmy to oddelegować to zadanie, tylko po prostu najnormalniej w świecie, a to tej osobie daje. I dają tej osobie albo takiej, której ufają i po prostu dają jej każde zadanie, bo łatwo jest tej osobie oddelegować to zadanie, tylko pamiętajcie, że najlepszego, jakby to powiedzieć, konia można również zajechać. Ja wiem, że to nie jest do końca, jakby to powiedzieć, fajne takie określenie, natomiast taki jest fakt, że najczęściej to zajeżdżamy po prostu ekspertów, bo oni z chęcią biorą to zadania, czują się odpowiedzialni, więc w którymś momencie my jako liderzy, przedsiębiorcy, no niestety przesadzamy i zajeżdżamy tych najlepszych pracowników. Z drugiej strony inni po prostu tą osobę, która jest akurat, na przykład, bo nie jest na urlopie, tylko jest w biurze, to tej osobie oddają te zadanie, w ogóle nie zastanawiając się nad tym, czy to jest właściwa osoba. No i teraz, jeżeli tak się dzieje, no to najczęściej jest tak, że osoby, które dostają zadania, no najczęściej niestety albo nie mają kompetencji i umiejętności, bo wiecie, no umiejętność mieć i kompetencje, to znaczy, że on potrafi to zrobić i wykonuje to bardzo często, ani nie posiadają ci pracownicy wiedzy, ani nawet nie posiadają chęci. I efekt jest taki, że po prostu zadanie jest niewykonane, czyli to zadanie, pozornie się wydaje, że lider to zadanie oddelegował, ale go nie oddelegował, on je, nazwijmy to, zrzucił, natomiast pracownik tego zadania nie przyjął. Nawet jeżeli powiedział, że tak, tak, zrobi wszystko ok, to mając z tyłu w głowy to, że tego nie potrafi, że nigdy tego nie robił, piętrzą się w jego głowie same, wiecie, góry trudności, góry problemu, Czego efektem jest to, że po prostu odwleka wykonanie tego zadania, po prostu tego zadania nie wykonuje albo wykonuje je byle jak. Lider, menadżer wraca na przykład z urlopu albo bierze się za monitorowanie tego zadania, albo za kontrolę bez monitorowania, o czym jeszcze powiem, i okazuje się, że no niestety, ale po prostu zadanie albo zostało źle wykonane, albo zostało niewykonane w ogóle, po czym informacja dla takiego lidera, menadżera, przedsiębiorca jest taka: lepiej zrób sam. Więc uwaga, w tym drugim problemie czy drugim błędzie zwróć uwagę na to, komu co oddelegowujesz. I teraz, jeżeli Twoje stanowisko, czy jesteś albo właścicielem firmy, albo jesteś dyrektorem, albo jesteś kierownikiem i Twoje stanowisko jest kluczowym stanowiskiem w firmie, jeżeli oglądasz to wideo, to zapewne tak jest, i na okres na przykład 2-3 tygodni, kiedy idziesz na urlop, musisz oddać te zadania, to zacznij myśleć o tym tak naprawdę 2 miesiące przed urlopem. Nie myśl o tym tydzień przed urlopem, czy nawet 2 tygodnie przed urlopem, bo już może być za późno, bo pracownik, któremu powinieneś oddelegować zadanie, może w tym czasie być na urlopie. Czyli pomyśl o tym 2 miesiące wcześniej, komu co możesz oddać, co komu możesz oddelegować. Zaplanuj to i zrób to wcześniej w sposób kontrolowany, o którym ja za chwilę jeszcze powiem. Żeby nie było to tak, że po prostu dajesz człowiekowi, on nie ma kompetencji, uprawnień, umiejętności, nie ma nawet wiedzy i po prostu praca stoi i czeka na Twój powrót, co powoduje u Ciebie oczywiście frustrację, albo co chwilę dostajesz telefony, co powoduje frustrację u Twojej partnerki bądź u Twojego partnera. Trzecim takim problemem i błędem jest to, że liderzy panicznie boją się oddać kontrolę. Czyli dochodzi do sytuacji takich, w których nawet jeżeli ten lider, przedsiębiorca czy menadżer oddelegował to zadanie i ten pracownik wziął to zadanie z chęcią, bo jest osobą, która chce się rozwijać, której zależy, która aspiruje na przykład na lidera, to często zdarza się tak, że mimo wszystko właśnie szef zostawia u siebie ostateczne podjęcie decyzji, czyli zostawia u siebie taką potrzebę kontroli. I to nie wynika to z tego, że to pracownik do tego menadżera czy do tego lidera dzwoni w trakcie jego urlopu, tylko że właśnie ten menadżer, lider dzwoni do pracowników, czy umawia się z nimi na przykład, że co drugi dzień o godzinie 17 oni mu zdają relację i on wtedy podejmuje najważniejsze decyzje, co powoduje tak naprawdę efekt tragiczny, dlatego że nawet jeżeli twoi pracownicy są gotowi na to, żeby wziąć odpowiedzialność, są gotowi na to, żeby podejmować decyzje, mają kompetencje, a ty w stosunku do nich w taki sposób postępujesz, to ja ci gwarantuję, że następnym razem Oni ani nie będą zmotywowani do tego, żeby wziąć to zadanie i je wykonywać, ani nie będą chcieli wziąć w ogóle tego zadania. Zabijasz w tym momencie ich motywację, zabijasz ich zaangażowanie i zabijasz w nich chęć brania odpowiedzialności, dlatego że masz potrzebę kontroli sytuacji. Jeżeli tak jest, no to mam dla Ciebie informację jedyną. Twój zespół się nie rozwinie, a Ty w którymś momencie dojdziesz do szklanego sufitu, czyli nie będziesz w stanie realizować więcej, szybciej ani efektywniej, dlatego że wszystko cały czas będzie się działo na Tobie. Najgorsza sytuacja, jaka jest, to jest sytuacja taka, kiedy masz eksperta, zmotywowanego pracownika, który chce brać odpowiedzialność, a on musi czekać na Twoją zgodę, żeby podjąć kolejny krok, a on już dawno posiada kompetencje, umiejętności i wewnętrzną odwagę na to, żeby ten krok podjąć, lecz Ty mu na to najnormalniej w świecie nie pozwalasz, dlatego że to Ty ostatecznie podejmujesz decyzję. W dzisiejszym wideo już wystarczy na temat tych błędów. Przejdźmy do tego, w jaki sposób w takim wypadku delegować zadania. Ja w tym wideo podam Ci dwa moje sposoby, natomiast już nagrywając teraz to dla Ciebie, doszłam do wniosku, że trzeba będzie co najmniej nagrać jeszcze z dwa, dlatego że inaczej po prostu ten film by się nie skończył. Dlaczego tak? Dlatego, że delegowanie zadań jest tematem rzeka, a mało tego, mało kto potrafi to robić, więc warto się nad tym pochylić. Więc przejdźmy do części, w jaki sposób w takim wypadku oddelegować zadania, na co zwrócić uwagę. Po pierwsze to zastanów się, komu oddelegowujesz to zadanie. Czy ta osoba posiada wiedzę, kompetencje, umiejętności na to, żeby to zadanie przyjąć. Twój pracownik wcale nie musi chcieć przyjmować tego zadania i wcale nie musi tryskać entuzjazmem do tego, żeby za to zadanie się wziąć. Natomiast ważne jest to, żeby on potrafił je wykonać, czyli żeby miał takie umiejętności, które podczas na przykład Twojej nieobecności, czy podczas tego, kiedy Ty będziesz zajęty czymś innym, dały mu możliwość tego, żeby on to zadanie wykonywał. Ja wiem, że jest też taki model 6 stopni delegowania zadań i na jego temat nagram całkowicie osobne wideo. Teraz tutaj w tym wideo nie chciałabym tego tematu poruszać, dlatego że to zmienia jeszcze całkowicie perspektywę i pokazuje szczeble rozwoju delegowania zadań, więc tym się zajmiemy następnym razem. W tej chwili pierwszym krokiem, jeżeli w ogóle zaczynasz delegować zadania, to jest to, żebyś zastanowił się, komu możesz oddelegować to zadanie, które chcesz oddelegować. No i teraz zasadnicze pytanie jest takie, czy Ty wiesz, co chcesz oddelegować swoim pracownikowi. Jeżeli wiesz, co chcesz mu oddelegować i do tego teraz już wiesz, komu chcesz to oddelegować, no to połowa sukcesu. Pamiętaj, on musi posiadać kompetencje, czyli umiejętności powtarzalne do tego, żeby to zadanie wykonać bez Ciebie.
Ja nie wiem, czy Ty też masz takie wrażenie, ale ja chyba usiadłam w takim miejscu, w którym wszyscy schodzą z plaży, albo wszyscy zaczęli schodzić z plaży w tym miejscu, kiedy ja siedzę i nagrywam to wideo dla Ciebie. To teraz tak, masz pracownika, wiesz, co chcesz oddelegować. Ja Ci podam to, w jaki sposób ja to robię. Przede wszystkim skupiam się na tym, żeby bardzo dokładnie tej osobie wytłumaczyć, jakie są moje oczekiwania w stosunku co do tego, co ja chcę, żeby ten pracownik zrobił. Ale nie robię tego z perspektywy takiej, żeby powiedzieć Ci, co Ty masz zrobić, tylko zaczynam od tego, że nadaję rangę ważności temu zadaniu, które ja chcę, żeby ten pracownik czy współpracownik przejął ode mnie. Nie? Czyli wykorzystuję najnormalniej w świecie model dlaczego, po co, jak i co. I teraz dlaczego akurat ten model? Dlatego, że dużo łatwiej wtedy jest drugiej osobie przekazać odpowiedzialność za to zadanie. Czyli zaczynam od tego, dlaczego to zadanie jest ważne, po co ja bym chciała, żeby on to zrobił, w jaki sposób ja bym chciała, żeby on to zrobił i co ma dokładnie zrobić. I w tym momencie łączę ten model z jeszcze jednym modelem, czyli z modelem SMART. I ten model SMART wtedy połączony z modelem dlaczego przy delegowaniu zadań sprawdza się idealnie, dlatego że tam jest i kryterium, co dokładnie osoba ma zrobić, jakie są moje oczekiwania, po czym stwierdzimy, że to zadanie jest zrobione, na kiedy to zadanie ma być zrobione, czyli bardzo mocno skupiam się nad tym, żeby przekazać jak najwięcej informacji temu mojemu pracownikowi. I teraz uwaga, tu jest pewne ale, dlatego że to, że ja przekazuję te informacje i to, że ja mówię, co ta osoba ma zrobić, to wcale nie gwarantuje mi tego, że ten pracownik po prostu to przyjmuje i że on w ogóle to słyszy, bo często jak pracownicy słyszą, że mają wykonać jakieś nowe zadanie, to u nich wpada w takie przerażenie, niektórzy zaczynają się stresować, jeszcze nie wiedzą co, a już jest popłoch, robi się tunelowe widzenie, tunelowe słyszenie i do nich to nie dociera. Więc to, o co proszę pracownika w trakcie, kiedy ja rozmawiam z nim na temat tego zadania, które ja chcę, żeby on wykonał, to jest to, że ja go proszę o to po prostu najnormalniej w świecie, żeby zapisywał to zadanie, żeby zapisywał, co ma zrobić, żeby zapisywał, jakie kroki ma podjąć, żeby zapisał sam termin realizacji tego zadania, żeby zapisał punkty najważniejsze, żeby zapisał, na czym mi zależy, a potem jak on już sobie to zapisze i w którymś momencie przychodzimy do takiej dyskusji, dialogu, nie, że ja tylko przekazuję i mówię, co ma on zrobić, ale zaczynam zadawać pytania, no dobra, no to widzisz, jak to możesz zrobić, jak to możesz zrobić, a dlaczego to jest ważne w tym zadaniu, a dlaczego to jest ważne? Proszę go o podsumowanie albo proszę go wręcz o podanie mi takiego planu, od czego zacznie pierwszy krok i co będzie po kolei. I dlaczego to jest ważne, żeby zapytać, o jaki będzie pierwszy krok? Dlatego, że bardzo często jest tak, że pracownik za nowe zadanie, które zostaje oddelegowane, które wy do tej pory robiliście, nie bierze się, czyli zwleka to zadanie, dlatego że właśnie ma trudności z wykonaniem tego pierwszego kroku. Ten pierwszy krok jest najtrudniejszy, ale w momencie, kiedy ze mną przedyskutuje ten pierwszy krok i zapisze sobie sam, nie ja mu zapisuję, sam sobie zapisze, co po kolei ma do zrobienia, Jaki będzie pierwszy krok i od czego zacznie, to ustalam z nim kolejną rzecz, czyli termin pierwszego wykonania tego pierwszego kroku, czyli kiedy zrobi to pierwsze zadanie. I tu czasami w przypadku opornych osób, czyli takich, które naprawdę zwlekają i bardzo mają duży poziom prokrastynacji, czyli jeżeli na przykład ustalam z nim to za wykonanie tego zadania na przykład na poniedziałek na godzinę 14, to proszę, jeżeli on ustala, też zapisuje, to proszę, to jak wykonasz to zadanie, wyślij mi SMS-a, nie? No i to jest już kwestia wyćwiczenia i monitorowania tego, co dzieje się tak naprawdę z tym dalej. Co jest ważne w tym wszystkim, to to, żebyś zapytał o efekt końcowy, czyli zapytaj swojego pracownika, po tym jak już przekażesz mu to zadanie i ustalicie, co on ma po kolei zrobić, to jaki ma być efekt końcowy, żeby on Ci o tym opowiedział, dlatego że często jest tak, że jak zaczynasz taką rozmowę, to okazuje się, że to, że Ty przekazałeś, co jest do zrobienia, to nie oznacza tego, że ten człowiek, który przed Tobą siedzi i który nawet zna się na tej pracy i wie, co ma do zrobienia, że on w ogóle rozumie, o co Tobie chodzi i że on przyjął tą informację taką, jaką Ty mu przekazałeś. Pamiętaj też, że jest taki obszar, w którym Tobie się wydaje, że Ty coś przekazujesz, ty coś mówisz tej osobie, a tak naprawdę okazuje się, że wcale tego nie mówisz tak, jak chcesz to powiedzieć, tak? Czyli nie zawsze jest tak, że to, co myślimy, to mówimy, czyli to mówi nasz język i nie zawsze jest też to, co my słyszymy, to nasza głowa przyjmuje, więc to jest po to, żeby móc sprawdzić, czy faktycznie to zadanie, które ja oddaję, jest tak zrozumiane i ja mam większe prawdopodobieństwo, że jak wrócę, czy jak zacznę monitorować, czy sprawdzać efekt końcowy tego zadania, że ono będzie zrobione z takim efektem końcowym, na jakim mi zależy. Oczywiście do tego świetnie sprawdza się parafraza, natomiast to jest temat na inne wideo. No i teraz przejdźmy do kolejnego kroku. To jest taki chyba najtrudniejszy krok. Ten krok dotyczy potwierdzenia, czy tak naprawdę zgody tego, że ten pracownik wziął to zadanie i że on bierze za to zadanie odpowiedzialność, bo niestety często tak jest, że zadanie zostaje przyjęte, ale odpowiedzialność już nie, że zadanie zostaje oddelegowane, ale potwierdzenia ze strony pracownika nie ma i on potem mówi się, ale to ja miałem zrobić, ale to na kiedy i następuje takiego pewnego rodzaju rozmycie. Więc warto jest pod koniec tego poinformować, ale również, jakby to powiedzieć, wyciągnąć od tej drugiej osoby to, że ona bierze odpowiedzialność za to, że to jest jej zadanie i że do niej należy wykonanie efektu końcowego i że ona ma uprawnienia i kompetencje, żeby to zrobić. I może być tak, że na końcu dobrze jest dać pracownikowi pochwałę, czyli docenić go i wskazać mu te mocne strony jego, które wskazują na to, że to właśnie on powinien zrobić to zadanie, bo wtedy podniesiesz najnormalniej w świecie jego motywację. Jeżeli do tej pory jeszcze nie skorzystałeś z kursu Zmotywowany Pracownik, to jest taki pierwszy podstawowy kurs zmotywowania pracowników, to obejrzyj go, skorzystaj z niego, dlatego że to, co tam jest zawarte, No, przydaje się chociażby przy delegowaniu zadań. No i na sam koniec, jeżeli Twoje delegowanie zadań nie działa, to nie działa albo dlatego, że Twój pracownik do końca nie wie, co ma zrobić, albo nie potrafi tego zrobić, albo boi się popełnić błąd, że zrobi coś i dostanie informację zwrotną negatywną, albo obawia się tego, że nie zrobi tego wystarczająco dobrze, albo niestety jego motywacja jest na bardzo niskim poziomie i jemu już tak naprawdę nie chce się nic, no to wtedy delegowanie zadań w ogóle nie ma sensu, bo najpierw musisz porozmawiać z tym pracownikiem, popracować nad jego postawą, a dopiero potem wziąć się za delegowanie zadań mu czy dawanie mu odpowiedzialności, bo pracownikowi zdemotywowanemu, takiemu, któremu już naprawdę nic się nie chce, takiemu, który jest bardzo zniechęcony, jego postawa jest bardzo negatywna, oddelegowanie zadania nie ma sensu, dlatego że tak naprawdę on tego zadania nie zrobi i nie ma się co frustrować, tylko trzeba popracować z tym pracownikiem nad obszarem jego postawy i jego motywacji. Czego boją się jeszcze pracownicy w delegowaniu zadań i w nowych zadaniach? Informacji zwrotnej negatywnej. Jeżeli do tej pory krytykowałeś pracowników, jeżeli do tej pory Twoje komunikaty były oparte na tym, dlaczego tak to zrobiłeś, zrobiłeś to źle, no to nie dziw się, że oni teraz nie będą brali odpowiedzialności za zadanie i będą robili wszystko, żeby tych zadań po prostu na siebie nie brać, bo boją się informacji zwrotnej, która za tym zadaniem normalnie w świecie idzie. Jeżeli poczułeś ze mną chemię i to, co do Ciebie mówię, to, co Ci przekazuję, jest dla Ciebie wartościowe, to możesz subskrybować ten kanał, możesz dać łapeczkę w górę. Ja zapraszam Cię do kolejnych nagrań dotyczących delegowania zadań, bo tak naprawdę dopiero otworzyliśmy temat. Natomiast jeżeli wdrożysz te elementy, o których ja Ci powiedziałam, to gwarantuję Ci, że będziesz w grupie tych liderów i tych menadżerów i tych przedsiębiorców, którzy są w stanie uwolnić swój czas, są w stanie uwolnić swoją energię, są w stanie więcej zarabiać, dlatego że skupiają się na tym, co jest najważniejsze, a nie skupiają się na bieżączce i ogarnianiu tematów takich, którymi mogą naprawdę zająć się ich pracownicy, bo zaufaj mi, zaufaj mi, powinieneś realizować te zadania, które są tylko i wyłącznie w Twojej przestrzeni odpowiedzialności. I jeżeli jakieś Twoje zadanie może zrobić Twój pracownik, to najnormalniej w świecie mu to zadanie oddeleguj. Dzięki temu naprawdę podniesiesz swoją efektywność, ale również rozwiniesz swoich pracowników i będziesz mógł jechać na miesiąc urlopu, nie tylko na 2 tygodnie, ale będziesz mógł jechać na miesiąc urlopu i Twoja firma będzie działała dużo bardziej efektywnie i dużo bardziej skutecznie, realizowała coraz więcej projektów, miała coraz więcej klientów. Ja Ci za dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam Cię do kolejnego nagrania dotyczącego kierowania zespołem, delegowania zadań i innych obszarów właśnie takich związanych z pracą menadżera, lidera czy chociażby przedsiębiorcy.